Siemanko, z tej strony Gunder oraz Czaro. Zapraszamy was na naszą nową serię pod tytułem Survival IsoLand. Będzie polegała na tym, że będziemy rozbudowywać naszą małą, skromną wysepkę do rozmiarów X X X L. I no i oczywiście będziemy ro- robić <laughs> jak chcesz.
Miseczka D.
Będziemy robić różne zadania, które są już zostały przetłumaczone na język polski.
Jest Gundar? Nie ma Gundara.
No to możesz...
Jest Gundar. Nie ma.
Czaro!
Dobra. Więc tak, e, przeczytam pokrótce zasady. E, zbuduj crafting table, z, zrób kilof, zrób łopatę, zrób farmę pszenicy, znajdź zakopany skarb. To może być ciekawe. E, stwórz generator cobblestone, rozwiń wyspę, e, zrób piec, zrób mob grinder lub jakąś pułapkę, e, wymień cały szczyt wyspy. Słyszę echo.
<laughs> A ja nie. Hop.
E, znajdź trochę żelaza, zrób narzędzie żelazne, zrób dom z kamienia, e, znajdź trochę złota. Co ty robisz, człowieku?
No trzeba znaleźć trochę, zrobić trochę. Ej, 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 nie bij mnie! Ja tu miałem zrobić trochę kamienia.
No dobra, sorry.
Ja tu kamień chcę nam zrobić.
Aha, okej. Na czym ja to skończyłem?
Na biciu mnie.
Zrób szyby, zrób blok złota, fuck, deszcz.
Hop. O nie, deszcz pada. O, proszę, patrz jakie piękne.
Mm. Zrób zapalniczkę. No ładnie. Czekaj, bo się już pogubiłem. Zrób zapalniczkę, znajdź, znajdź pig farm. E, farmę świń, tak? Pig farm. Chyba tak.
No. Ale znajdź?
Zrób bezpieczny tunel lub farmę do e, farmy świń. O, masz.
Dobra, to ja już od razu zacznę. Będę.
Ej, to tabliczkę zniszczył.
Oj, dobra, to było napisane witamy w IsoLand. Że na takiej wyspie. IsoLand, czy jak to tam się zwie. No, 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 no. Dobra, to ja się zajmę. Pierwsze, co dobrze pamiętam, to jest...
Było? O, ziarełko.
To trzeba zrobić... Dobra, patrz. To już jedno zadanie możesz...
A, ale mnie ten deszcz wkurza. Spadek F P S-ów.
Już jedno zadanie możesz wykreślić. Patrz, co zrobiłem.
Ui!
Patrz, co zrobiłem, co?
A zrób teraz kilo trochę kobla na kopie. Boże, można jakoś ten deszcz wyłączyć.
A czekaj, a ja mam patyki? To wyłącz. Przepraszam, ale no denerwuję.
I się pytam, czy można jakoś.
Nie wiem. Zobacz, czy komendy działają.
E, jak to było?
A ja kopię kamień. <gasps> O!
Water Sunny? Nie.
Nie, to trzeba mieć too many items. No.
Czekaj, ja zobaczę help. Tam ban.
Co trzeba było zrobić? Bo ja tu mam o cztery kamienia.
Jest pięć stron, więc kill, kick,
Tu mam deski, tu mam to.
trzy,
Trzeba posadzić drzewka.
save all, save on, pardon. Mm.
E. <laughs> Oj, czaro, czaro.
Z tego co widzę, to ja tutaj za bardzo nie ogarnę. Tak, sześć, zaraz sto trzydzieści. Dobra. No niestety nie dam rady tego jakoś.
Hop. Oj, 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 nara. Tak powinno czaro być. Ej, ej, bo mi drzewko, dobra.
Dobra. Jeden grom.
To ja zacznę może kopać w dół. Taki niby mały domek.
Ej, ale zostaw jeden ten, ten.
Co?
Zrób jeden ten, ten, wiesz. Zachowaj y, trawkę jedną.
No to tu masz trawkę.
No, ale jedną zachowaj, żeby mogło się ten... Daj jednego dirta.
Hop.
Dziękuję. Ale najbardziej jest to denerwujące, że tyle czekaliśmy, nic nie robiliśmy i, i włączyliśmy nagrywanie, deszcz.
No, to jest takie chamskie. Dobra, ja trochę...
To tak klatkuje mi, że...
Ja trochę rozjaśnię wysepkę. No mi też trochę przycina. Mam nadzieję, że widzowie się na to nie obrażą.
Okej.
Czaro. <laughs> Dawaj mi patyki. Albo zrób mi łopatę.
<laughs> Jesteś zależny ode mnie.
Daj mi dwa patyki.
No bierz, masz łopatę.
A ja mam kamienną, chciałem sobie zrobić. Dobra, to też dobra.
A ja mam trzynaście F P S-ów.
A już ci mówię, ile mam. E, dwadzieścia sześć. Nie jest źle.
Teraz też mam dwadzieścia sześć, czternaście, osiem, dziewięć, trzy. Wiesz, ile ja będę miał partów tego filmiku? Bo jak mam taki spadek, to zazwyczaj mi się na nowo Fraps włącza.
Haha.
No,
Haha. E, dobra, czytaj drugie zadanie, jakie tam było.
Haha. E, zrób e, kilof, łopatę to już mamy. Farmę pszenicy. Znajdź zakopany skarb. Stwórz generator cobblestone. I zrób piec.
To, to możesz usunąć.
To ja zaraz piec zrobię.
Generator zrobi... Generator. Ale czekaj, bo tu jakiś...
Dobra, wykonałem piecyk.
Nie.
A ja kopię w dół.
Ciebie. Hmm, jak tu switaśnie.
Ej, no weź, idź mi stąd, boję się ciebie.
O lol. Czekaj moment. Ustawienie graficzne jaskrawe. No właściwie to idę sobie ogarnę ustawienia. Ustawię na najgorsze.
A sobie... O, o nie.
Hmm. Język sterowania.
Hop, hop, czekaj, to, to jest tu.
Hmm. Ustawienia graficzne, odległość renderowania krótka.
Tu, to jest tu, dobra.
Efekt chłodzenia zaawansowany, chmury nie wyłączone.
To wezmę, to wezmę.
Normalna. Dobra, niech takie coś będzie.
Ty.
Drzewko już wyrosło.
No to ścinaj. Tum, tum, tum. Mi się łopata skończyła.
Oczywiście w opisie znajdziecie perspektywę Gundara.
Tak. Ojej.
Mm, więc,
Bo to będzie szła.
więc naprawdę polecam subskrybować.
No dziękuję, dziękuję, Czaro. A, da, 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 da. A tak, żeby nie było, to chciałem wam powiedzieć, że ja, mądry Gundar, wpadłem na taki pomysł, zaproponowałem Czaro. I oczywiście się zgodził, no bo czemu nie, fajna seria. Dobra, mi się już...
Ale mogłeś trochę rozwinąć, bo tak nie dokończyłeś, na co się zgodziłem.
No, no zgodziłeś się na nagranie ze mną tej serii, gdyż podobała, podobała ci się taka inicjatywa z mojej strony.
No bo to...
I co tu dalej rozwinąć?
I nareszcie u mnie pojawi się jakiś odcinek z gry, a nie tylko te nudne vlogi, jak to ktoś mi napisał.
Tak, widzicie, motywuję waszego kochanego Czaro, żeby nie, nie kręcił tych swoich vlogów, tylko nakręcił w końcu jakiegoś Minecrafta.
Gimbusa. Pewnie, bo go tak mało na polskim YouTubie.
No właśnie. Za mało.
W ogóle pewnie nikt tej gry nie zna, przecież ona jest taka, wiesz, niedawno co wyszła.
Dobra, ile zadań zrobiliśmy?
Kilka update'ów dopiero miała. Eee, raz, dwa, trzy. Koło pięciu.
Zrobiliśmy?
Tak.
Ile masz już?